Witajcie, witajcie. Dzisiaj jestem w gościach u Agaty, z którą pijemy kawkę i sobie gadamy. Ja przyjechałam się Agaty zapytać, jak się czuje, bo ogólnie Agata jest drugi miesiąc w programie żywieniowym i fajnie schudła, zaraz Wam opowie.
Witajcie, witajcie. Schudłam już 13 kilo. Jestem po drugim tygodniu drugiego etapu. Czuję się bardzo dobrze. Dzieciaki mi czasami podjadają to, co ugotuję, a ogólnie mam dużo więcej energii. Gdzieś dwa rozmiary już poszły w dół, więc jest naprawdę super. Wszystkie kurtki są za luźne, spodnie spadają, więc naprawdę, naprawdę polecam.
A powiedz, Agata, co Ci najbardziej sprawiało trudność? Może przygotowanie posiłków?
Nie, najbardziej sprawiało mi trudność odstawienie cukru, to była masakra, ale teraz w ogóle nie chce mi się nic słodkiego. Wystarczy mi to, co mam z przygotowanych produktów. Najwięcej przyjemności daje jedzenie bananów, bo ma taką słodycz i migdałów, które naprawdę zastępują mi batony, które wcześniej pochłaniałam dużymi ilościami. A teraz zjem 10 migdałów i mi nic więcej nie jest potrzebne.
No to się cieszę. A powiedz, co byś mogła powiedzieć osobom, które się jeszcze wahają po prostu przed przystąpieniem do tego programu?
To nie trzeba się wahać, to trzeba zacząć działać. Naprawdę jest przyjemnie, jest lekko. Moje trzy koleżanki teraz są w programie i są naprawdę mega zadowolone z efektów, chociaż nawet nie mają tygodnia. Najgorzej właśnie to jest odstawienie cukru, ale dla chcącego nic trudnego. Naprawdę jest tyle produktów, którymi możemy zastąpić cukier i nie będzie żadnego problemu, a efekt jest murowany.
Super. Cieszę się bardzo. Życzę Ci dalej wytrwałości, bo jeszcze trochę przed Tobą. Pozdrawiamy serdecznie.
Na razie!